Dzień dobry, witam Państwa na 11.
Dzień dobry.
Komisji Rewizyjnej. Witam Pana Wójta, Pana Zastępcę, Panią Dorotkę, no i członków Komisji Rewizyjnej.
Witam, dzień dobry.
Jest czwórka
Bieniasowej nie ma z kamerą?
Nie ma.
komisji, także możemy podejmować uchwały.
Poszła.
Przeczytam plan naszej pracy. W pierwszym punkcie sprawy organizacyjne, punkt drugi rekomendacja dla Rady Gminy Poświętne dotycząca absolutorium dla wójta Gminy Poświętne za wykonanie budżetu za 2015 rok i punkt trzeci sprawy bieżące wynikające z potrzeb na zlecenie Komisji Rewizyjnej. I kto jest za takim planem pracy? Cztery osoby. Dziękuję bardzo. I tu zapoznaliśmy się z uchwałą orzekającą Regionalnej Izby Obrachunkowej. Wszyscy członkowie się zapoznali.
Pozytywnie.
I opinia jest pozytywna za wykonanie budżetu za 2015 rok. No i przegłosujemy. Kto jest z Państwa za? Dziękuję bardzo. Wszyscy są za.
Za czym?
Za przyjęciem uchwały regionalnej, za sprawozdaniem Izby Obrachunkowej.
Sprawozdania.
Wszyscy są, czwórka osób za.
Ja bym zapoznaliśmy się i komisja wcale bym
I wszyscy się zapoznali z tym przed
Absolutorium.
nie.
komisją.
To jest tylko sprawozdanie, a jeszcze teraz absolutorium musicie przegłosować.
Absolutorium.
Rekomendacji
Rekomendacja dla Rady. Czy występujecie ze stanowiskiem za udzieleniem absolutorium, czy przeciw udzieleniu?
No, mi się wydaje, że wszyscy.
Ale trzeba to przegłosować.
Przegłosować, tak?
To teraz przegłosujemy rekomendację absolutorium dla wójta za 2015 rok. Kto jest Państwa za? Wszyscy są za. Dziękuję bardzo.
O, WRS-y.
I tu jeszcze wpłynęło podanie od seniorek z Nowych Ręczaj o udzielenie im wsparcia 500 zł na Dzień Seniora.
A podanie do kogo?
To jest podanie do wójta gminy. A wójt gminy dał zaopiniować.
A to my mamy się zapoznać z tym, tak?
My się mamy z tym zapoznać.
Zapoznaliśmy się.
Wszyscy członkowie się
No macie zapoznać i znaleźć pieniądze.
i zaopiniować. No,
Kobiety niech jadą.
No 500 plus. To...
A to impreza, no to tak.
na imprezę, no.
Myślałem, że to na dziecko 500 plus.
Nie, nie, to nie jest na...
No ale na jakiej zasadzie te pieniądze? No przecież to można się rozliczyć później, nie?
No tak, no robią jakieś tam spotkanie integralne, integrują się te grupy.
No ale to przecież ty nie możesz wyciągnąć z kieszeni tak i dać, nie?
No niestety nie mogę. Dlatego prośba do komisji rewizyjnej i potem finansowej, żeby no może ukierunkować, że to nie, no nie jest to takie proste. No może to są nieduże pieniądze, ale wszędzie, ale pieniądze.
Ale to są pieniądze.
Ale są pieniądze, tak.
To słucham Państwa, to zaopiniujemy.
No ale jeżeli nie możemy przekazać pieniędzy, no
Nie możemy przekazać.
A co Januszek Powała na to? No, przecież to tam u niego.
No ale no ja nie, jakby były takie pieniądze, no żeby można było wziąć, o leży tu pula, biorę 500 i daję, ale przecież to musi być rozliczenie, nie?
Ale wiecie co? Czy mogę zobaczyć to, bo ja już nie pamiętam.
Proszę bardzo.
No tak, trzeba by co to no, z okazji Dnia Seniora.
Na placek, no.
A jest, no, 500 zł. No tak, trzeba ten. Nie no, czekam, co powie ten Powała i Zacheja. Oni tu są, tam naprawdę znają się na sprawie, więc ja bym chciał opinii ich posłuchać. Ja potem poprosić księgową, czy znajdzie chociaż połowę tego, nie? Czy no. Czy dajemy, czy dajecie oczywiście, zaopiniujecie pozytywnie, czy nie,
To pójdę po księgową może.
To może poprosimy panią
bo...
Poprosimy Panią.
księgową.
czy można przekazać taką kwotę? Czy to może być? Gdzieś tam słuchają i powoli.
Muszę iść zaraz. Tak mam roboty, że nie wyrabiam.
No jeśli by jakieś pieniądze się znalazły, to dobrze by było, ale tak, jedno koło Dom Seniora przyjdzie.
No, nie, jak dasz jednemu, to zobaczysz, że zaraz będzie następny.
No tak, bo oni tak zdecydowanie.
Zaraz będzie następny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry pani skarbnik.
Sobie usiądę już.
Co tak pani jest daleko od nas? Pani siada koło mnie.
No bo tam nie ma, gdzie tam jest miejsce? Nie ma miejsca.
No jest. No. Tylko rurkę będzie miała pani między nogami.
No właśnie, no, rurkę między zimną między nogami.
Chodź, przepraszam, bo źle się wyraziłem, nie, bo to tak.
Znaczy albo pani skarbnik ma dużo pieniędzy, że ucieka, albo Kogula, że ucieka.
Akurat nóżka pani się trafiła.
Zgaduj, zgadula. Nie będę mówiła.
Tylko że zimna.
Proszę się wpisać na listę.
Bo to będą za to dodatkowe pieniądze.
Bo nie wiem co zrobić, pani skarbnik, z tym podaniem o
Nie wiem, Pani skarbnik, wpłynęło podanie.
Nie, to
koła, wie pani, my zbieramy tutaj na dożynki, a teraz koła, bo żebyśmy potem... <clears throat> No i tak, na szkoły, na wszystko dokładamy.
się nie wykołowali.
Wszystkie imprezy, wyjazdy na szkoły dokładamy, mimo tego, że mają swój budżet i dokładamy do tego budżetu przecież. I tak finansujemy ostatnie wyjazdy szkół. No i tak troszeczkę sam się zastanawiam. I to 500 zł tutaj jest wymienione.
Generalnie to z budżetu, jeżeli pieniądze mają być komuś przeznaczane, to oczywiście my nie możemy tam komuś wypłacić jakieś 500 zł,
Nie, nie możemy,
Nie, tylko
żeby sobie tam zrobić
wiadomo.
fakturami możemy przecież.
zakupy
Wiadomo.
no fakturami. Faktury też muszą być wystawione na kogoś i muszą być
No to...
w jakimś celu związanym z wydatkiem,
No tak.
Nie, ale chodzi w ogóle, czy my mamy jakieś takie pieniądze, no.
który istnieje w budżecie, więc
Bo ja się pozbędę pieniędzy, pani skarbnik, na dożynki, gdzie nie bawi się tylko wybrana grupa, tylko to jest święto całej gminy, wszystkich, a tutaj jest wybrana grupa.
to nie jest co prawda duża kwota, ale...
No nie chciałbym dzielić ludzi, no, ale nie widzę, no nic nie powiedział Powała. No chciałbym słowo. No przecież one u ciebie są, nie?
Tak, bo ja też,
To znaczy się, ja powiem może pod co to można ewentualnie gdzieś tam zaksięgować. No można to podciągnąć pod promocję gminy, jeżeli będą tam jacyś przedstawiciele innych miejscowości z powiatu poza gminą Poświętne. Można, tak, pod działalność jakąś oświatową nie, pod działalność sportową nie, kulturalną, tradycję jakiejś regionalnej, no i też w zależności od tego, co tam się ma dziać, tak, czy będą jakieś omawiane, czy przedstawiane kwestie związane tutaj z tym terenem, z mieszkańcami.
Już kulturalną.
No to zależy, to jest taka...
jeśli mogę, ja w ubiegłym roku byłem na tym spotkaniu. Jest to rodzaj takiej promocji naszej gminy, naszych seniorów, że oni żyją aktywnie, pokazują, że na wsi też można jakoś promować tą społeczność. No a
Ale komu pokazują? Sobie samym, czy tam ktoś z zewnątrz, tak?
osobom przyjeżdżającym z terenu naszego powiatu, nie tylko z naszej gminy. Ale czy są na to pieniążki, to już
Tak, bo tam się kluby zbierają.
No to
Państwo musicie...
No ale to jest taki wieczorek jakiś, czy za wstęp
już, no panie wójcie, to już zależy od państwa, no. Wiadomo, że nam promocję zawsze tam jakiś grosz mamy i to tych tematów promocyjnych jest wiele, sporo, tak?
Nie, to są osoby jakoś tam zaproszone. To jest moje zdanie.
Bo nawet
Jest, tak, jak najbardziej. W niedzielę mamy, tak, no, Światowy Dnia Młodzieży i bardzo dobrze, że promuje się powiat i poszczególne gminy, ale wszystko kosztuje.
teraz wspomagamy powiat wołomiński, tak? W kwestii promocji w ogóle ziemi wołomińskiej.
No, wszystko kosztuje.
Tylko tutaj też pojawiło się takie pytanie, no jak to jest, że tutaj
To wiem.
Są emeryci, panie emerytki, czy tam też należą do jakiegoś koła, powiedzmy, gospodyń wiejskich i w czym jest problem, żeby po prostu każda jakieś tam ciasto upiekła, ze swoich produktów przyniosła i jest problem załatwiony. Tutaj będziemy się bawić w faktury, w zakupy jakichś artykułów spożywczych, opisywać to.
Więcej papieru będzie.
Tak, i zaraz potem na
Więcej papierologii.
No nie jest to duża kwota, ale też za te 500 zł, no to
Facebooku są, nie?
Odmawialiśmy innym kołom gospodyń, tak?
gdyby wszyscy tam członkowie się jakoś
No mówię, rzucili się po parę złotych i by...
zorganizowali, każdy mógłby kawałek ciasta przynieść i przynajmniej tutaj takie były oceny tej sytuacji i wydaje mi się, że tak w wielu, wielu innych jakichś społecznościach tak się robi, tak? Nawet rodzice do szkoły przynoszą, pieką ciasta, przynoszą, sprzedają je nawet sami
No. Tak, tak.
Tak, szkoły chcą
sobie, można powiedzieć,
Oczywiście, że tak.
zarabiać, tak.
bo tak się wspierają finansowo, natomiast tutaj nie jest pierwszy rok, tylko w zeszłym roku była wyższa kwota, bodajże 1000 zł.
Mhm. No nie, my, o ile dobrze pamiętam, Panie Skamik wejdę słowo, że co roku wspieraliśmy ich, prawda, w tych i...
W tym roku jest niższa. Wcześniej tam była wsparcie, ale nie było to prawidłowo robione.
Tak.
Były faktury na artykuły spożywcze, to było księgowane gdzieś tam w urzędzie, w administracji. To nie jest prawidłowe, jeżeli tak to jakoś staramy się wspomagać, ale nie do końca, no to wiecie Państwo, no to czasy idą też do przodu, tak?
A ile jest takiego kół gospodyń na naszym terenie?
To jest tylko część prawie w każdej.
W każdej wiosce. W każdej wiosce koło gospodyń jest.
Przecież pani Danusia też tu reprezentuje koło gospodyń, z tym, że no część, można powiedzieć, że mniej aktywnie.
I chcą powstawać następne chyba, tak? Między polem, między lesie. No, coś tam.
Chcą, ale to słomiany zapał, ja bym powiedział,
Zielone koło w Międzylesie.
A później będzie koło różańca.
że nie, no bo są
No,
No bo rozumiemy, że te 500 zł to ma pójść na zapewnienie tego
swego czasu bardzo dobrze Ręczaje Polskie działało.
no ale
No duże też tam działa,
poczęstunku, tak?
Duże działało,
duże tam.
żeby nie wyszło tak, jeżeli gmina
pani Danusi, Wola Ręczajska nieźle
Wola Ręczajska też
dofinansuje,
działała,
tak.
to koło działa, a jak nie dofinansuje, to z własnej inicjatywy.
tak. Laskowizna nieźle działała, no to oni zostały, no to jeszcze działają, wyjeżdżają na te spotkania do śpiewania i tak.
Babki z klasą.
Ale nie, to chyba nie ma już tego, tylko raz w gazecie było, w wieściach już teraz nie.
Nie dobrze. Tam
Nie słyszałem
Nie, ale
140 nie było.
bynajmniej o nim.
teatrzyk taki.
No, może się przemęczyły. Odpoczną i wrócą.
No to usłyszeliśmy.
Zadecydujcie Państwo jak.
No żeby nikogo nie skrzywdzić, żeby nie...
No bo inne, żeby się koła gospodyń nie poczuły źle.
No tak, no to jest...
Jakaś inicjatywa była dobrze, żeby jeżeli gmina nie finansuje, żeby jakieś koło po prostu ruszyło.
Ale zobaczycie, że jeżeli damy tu, następne dowiedzą się, następne przychodzi. Zobaczycie, że tak będzie.
No tak, dlatego żeby nie pokrzywdzać innych.
Na 100% tak będzie.
Znaczy się koła gospodyni jeżdżą, my im tylko zapewniamy przewóz, tak? Czyli jeżdżą na jakieś występy i do sąsiadujących gmin i tam powiedzmy rzeczywiście jest te promowanie tej gminy, tak?
Przewóz, tak. No nie wiem, no bo sam się
Wyraźne takie.
Ich i odbiorą sama gmina.
zastanawiam, czy tutaj, czy po prostu wspierać, bo naprawdę ten rok jest ciężki, a chcemy zorganizować te dożynki.
A to jednak 500 zł to jest, no można coś, jakąś dziurę załatać. A to niestety jest z tych pieniędzy promocyjnych, co idą czy na dożynki, no nie ma co ukrywać. I ten, zastanawiam się, czy nie, no raz, przecież te koła spotkania robią co roku, raz by mogły, czy te, pobiegać po sponsorach.
Ze swoich to...
No bo tak, bo inni też działają przecież, chodzą przez...
Tak. Maksio nawet tutaj ma zakład, ty masz zakład, przecież po 1000 byście dali, tylko żeby się zwróciło raz.
Trudno. Na dożynki nie były koło dam.
Swoim mogę dać, ale nie będę raczej.
A, ty swoim, nie, no tak, no bo ty masz swoje koło.
Koło gospodyń mam tak samo, co?
A Maksio tak samo, Laskowianką bardziej, bo tam jest twoja mama, no ta to prawda, bo
Laskowianku
Jakoś nie były u mnie.
no to lepiej 1000 zł.
O lepiej?
Jak były dla dzieci ten, to ja przecież przyszli do mnie też dałem, bo był piknik dla dzieci, dlaczego miałem nie dać?
No tak.
Przecież ja dzieci nie mam, ale dla dzieci dałem, tak?
No jak nie masz dwóch chłopaków?
No ale było to w Woli Ręczewskiej i dlatego dałem, no bo przecież jako w wiosce, nie?
Leszek wychodzi z założenia, wszystkie dzieci nasze są.
Nie no, Leszek planował jeszcze troje, z tego co wiem.
No.
Ale ten, no.
Chyba że zmienia słowo.
No tak, nie, tego nie było.
To nasza decyzja, przegłosujemy to podanie, że kto jest z Państwa za udzieleniem wsparcia dla seniorów? Nie widzę. Kto jest przeciw? Kto jest z Państwa?
Wszyscy się wstrzymali. Ciężko jest to określić.
Nie ma. Kto się wstrzymał?
Ja się wstrzymam.
A nie.
Dziękuję bardzo.
Czyli co, nie mamy decyzji?
No, nie ma, zwalili na wójta.
Nie ma decyzji, tak?
Jak zwykle.
No, jak wójt zarządza tutaj,
To wójt.
No i PKS-em zarządza wójta.
jak to...
Podanie wpłynęło do wójta, to niech wójt zadecyduje.
250 zł.
To nic nie da. Albo dajemy, albo nie dajemy.
Za 200 zł to można tyle
Wszystkim.
Powinien być
jajek, no.
Myśmy kiedyś nie dali, bo
tak. Dajemy,
No tak,
były, teraz
chociaż raz uchwalę.
myśmy coś nie dali, no tośmy nie
jako damy, no
W związku z organizacją
dali
to faktycznie że
dożynek, a potem ja będę chodził i prosił wszystkich
Na pewno.
wyróżnić jednych, no to będą następni pokrzywdzeni.
sponsorów, co i tak proszę, nie?
nie, ale
Jak są decyzje za nie, no. Wstrzymujące się.
Nie no, trudno, no u nas no nie mamy jakichś tam wielkich pieniędzy tutaj na ten. No wiadomo, wszystko kosztuje, jak sami wiecie, zorganizowanie jakiejkolwiek imprezy, no wiąże się z No i z jakimś tam cateringiem, no.
Znaczy się, my mamy dużo tych jeszcze takich,
Same pączki ile kosztują przecież.
No.
my mamy dużo tych takich imprez i listopad jest, i jest Dni Kowala, i Dni Lotników.
Tak, a teraz zobaczcie z ten, tak.
I przyjeżdża do nas wojsko, zawsze te wojsko też jest przez nas karmione.
I wojsko za darmo przyjedzie, ale trzeba je przywieźć i nakarmić. I my musimy to zapłacić.
Także to się wydaje, ale tutaj na przywóz, no.
Więcej, wojska nie można tak załatwić. Wejdę w słowo. Nie, to dobrze, że my jesteśmy w tym szkoleniowym ich harmonogramie, że tak udało się nam wcisnąć, bo inaczej nie przyjadą. No nie ma siły, żeby wojsko przyjechało. To i tak mamy dużo szczęścia, że przyjeżdżają. I tak samo to nie tylko my, ale inne gminy też, czy starostwo musi zabezpieczyć i catering dla tych żołnierzy. To nie ma nic za darmo po prostu.
I wójt też jeździ po imprezach, to kwiaty przecież kupuje różne za każdym razem, tak?
Tak, kwiaty, tak.
A to też kosztuje, więc tego się w ciągu roku sporo nazbiera i później jakaś tam
A to tablica, a to na tym trzeba złożyć kwiaty. No tak, no zbiera się tak.
To nie można tej samej wiązanki, bo niektórzy widzę tą samą noszą.
kwota jest.
No nie, my nie stosujemy takie rzeczy.
Sztuczne kwiatki kupimy.
Nie umyć, tylko uprać.
Będziemy tym karczerem tym
No niestety, ale nie można i to nie można robić siebie jakiegoś takiego ubogiego wujka, nie? Jak jedziemy na te różnego, czy patriotyczne, czy jakieś związane z danym regionem spotkanie, przeważnie jest coś, że trzeba takie kwiaty, a już na pewno na uroczystości patriotyczne to już nie ulega wątpliwości, kwiaty trzeba wziąć. No bo to nawet niech tutaj mój zastępca powie, no nawet jak to wygląda, jak wszystkie gminy składają, a stoisz z boku i nie.
Nie, no pewnie to jest, ale to jest standard, no i tutaj nie da się po prostu tak, jeżeli się uczestniczy w jakiejś uroczystości, no to już trzeba być, prawda, przygotowanym na to.
No, to jest standard w tej chwili. Tak, to jest standard w tej chwili. Tak samo jak 25-lecie samorządu gminy, utworzenie samorządów, no to też była duża uroczystość. No wszystkie gminy biorą udział, no nie złożysz się, zostaniesz sam, no.
Trzeba się to...
Niech to inni krytykują oczywiście, ale spotkanie było.
Ale gdybyśmy się nie dołożyli, to było o, wszystkie gminy się dołożyły, tylko gmina Poświętne się
Tak. A gmina Poświętne nie.
Nie, była mała, tak, no.
wyłamała, prawda? Także no oczywiście, że tak. I tutaj nie ma co na to patrzeć, bo pieski szczekają, a karawana idzie naprzód i będzie szła.
Tak, bo niektórzy nie byli na tą imprezę zaproszeni, a potem mieli pretensje.
Tak. No właśnie.
Więc na tej zasadzie obojętnie jaka będzie decyzja i tak trzeba ją skrytykować.
No tak, no można tak powiedzieć, można tak powiedzieć. Można tak powiedzieć, no tak to wygląda niestety. Źle to wygląda. No i dobra, no.
Dziękuję bardzo. Wyczerpaliśmy dzisiejszy plan pracy Komisji Rewizyjnej. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.